Jak pan przeczytał, zapoznał się z oświadczeniem Jarosława Kaczyńskiego w sprawie zakupu respiratorów. Nie wiem, zna pan to oświadczenie, ale być może widzowie go w pełni nie znają, więc ja przypomnę, że decyzja o skorzystaniu z firmy E and K została podjęta w oparciu o informacje przekazane przez służby specjalne, które nie dostrzegły przeciwwskazań do podjęcia takiej współpracy. A drugi fragment. Służby specjalne podjęły również działania wyjaśniające ex post, które nie wykazały po stronie Ministerstwa Zdrowia żadnych przesłanek wskazujących na możliwość nadużyć, działań korupcyjnych lub innych czynów zabronionych przy zakupie respiratorów. Panie ministrze.
No, to, to jest potwierdzenie tego, co razem z panem profesorem Łukaszem Szumowskim mówiliśmy od samego początku tej sprawy. Warto wskazać, że informacje o konkretnych zakupach, które dokonywało ministerstwo, były dostępne na stronie internetowej, także to nie jest tak, że ktoś coś tutaj w sensacyjny sposób ujawnił, tylko po prostu jest to element takiej politycznej walki związanej z tym, że wtedy w Polsce oprócz epidemii mieliśmy też wybory prezydenckie. No i postanowiono uderzyć w profesora Łukasza Szumowskiego, który wtedy, jak wszyscy pamiętamy, w tych odczytach sondażów popularności miał około siedemdziesiąt procent. No i to uderzenie zostało wykonane. Od samego początku wskazywaliśmy po pierwsze na okoliczności, w jakich dokonywaliśmy tych zakupów, czyli absolutnego braku tego rodzaju sprzętu, braku możliwości zaopatrzenia się w ten sprzęt w tych standardowych kanałach, z których na co dzień Ministerstwo Zdrowia korzysta, ponieważ Ministerstwo Zdrowia realizuje ze swojego budżetu od zawsze tak naprawdę inwestycje na wiele milionów złotych i wtedy oczywiście nigdy nie ma mowy o korzystaniu z takich sposobów. No i od samego początku mówiliśmy też o tym, że współpracowaliśmy w tej sprawie z przedstawicielami Centralnego Biura Antykorupcyjnego, które pozytywnie zaopiniowało tę transakcję. No i mając te, to wsparcie, byliśmy przekonani, że ta transakcja, której sens, sensu moim zdaniem nie, nie ma co kwestionować, ponieważ wszyscy wiedzą, że wtedy w Polsce były potrzebne respiratory, że te, tę transakcję uda się zrealizować. No i stąd taka decyzja.
Panie ministrze, pan się odnosił już do zarzutów, o których ja jeszcze nie zdążyłem powiedzieć. Ja się tylko pytałem, czy pan się lepiej poczuł, jak pan e, przeczytał te, te, to oświadczenie.
No, myślę, że pan nie pytał przypadkiem.
No, no pewnie, że nie przypadkiem. E, chcę się zapytać o służby, bo no, ta transakcja nie skończyła się najlepiej, to wszyscy wiemy. Czy nie ma pan takiego wrażenia, że służby troszeczkę wprowadziły państwa, jak to się mówi, w maliny?
Panie redaktorze, znaczy po pierwsze, no nie jest moją rolą ocenianie pracy służb, służb specjalnych, natomiast ja mogę powiedzieć tyle. Od samego początku wszystkie organy państwa, wszystkie ministerstwa, wszystkie instytucje bardzo ściśle współpracowały ze sobą po to, aby tak jak to tylko możliwe zapobiegać rozprzestrzenianiu się koronawirusa.